Wróciliśmy do domu. Ja tak kocham, jak na mnie czekają takie przecudowne paczki. Właśnie dotarły do mnie komplety pościeli z firmy Maro Home. My już te komplety mamy no już dłuższy czas, wydaje mi się, że chyba z 3 lata. Sprawdzają nam się idealnie. Tutaj w nowym domu mamy inne konfiguracje łóżek, pościeli, także musiałam podomawiać kilka nowych pościeli pięknych. Zaraz Wam pokażę. Uuu, jaki piękny kolor. Otwierałam pudełka i tutaj zobaczcie, mam kilka kompletów tego samego koloru, dlatego że wzięłam jeden w rozmiarze 180, 160 wzięłam, bo też potrzebujemy na jedno łóżko dla gości, na drugie. Ten kolor jest przepiękny, ale tutaj też mam przepiękny komplet różowy dla Szarlotki. Podoba Ci się? Taka różowa pościel.
A to dla kogo?
To dla gości, a ta dla Ciebie. Taka śliczna różowa.
Nie, nie, nie. To jest dla jednego gości, to jest dla drugiego gości, a drugiego, a drugiego.
Jego, tak. Tak, a to dla kogo?
Dla mnie? A to jest dla mnie.
Tak, dla Ciebie. Tak, przepiękny.
Dla mnie i dla mnie, dla mnie, dla mnie, dla mnie i dla mnie.
Przepiękny kolor. Ta tkanina jest taka jakościowa. Zaraz wszystko wrzucam do prania. Mam jeszcze, słuchajcie, cudowne obrusy, które pokażę Wam może jutro, jak się odkopię z rzeczy, z pudełek, bo mam tutaj wszystko porozrzucane póki co w domu, ale obrusy miałam na święta. Zamówiłam, słuchajcie, 3, a wykorzystałam tylko 2, bo są tak rewelacyjne, że nie zatrzymują brudu i od razu po nich spływa na przykład właśnie rozlany napój, także jak tylko znajdę, to Wam je pokażę. Na pewno widzieliście, jak ja w grudniu kupowałam komplety pościeli, ale one były tak beznadziejne i ja już w ogóle za późno się odezwałam do Maro Home, więc tylko uszyłyśmy obrusy na święta, a stwierdziłam, że reszta kompletów już na spokojnie sobie dojdzie po nowym roku. No i powiem Wam, że dzięki Bogu, bo tamte komplety naprawdę nie nadają się do niczego, a tutaj świetna tkanina jest. A, i co jeszcze ważne, to zamówiłam sobie prześcieradła też do tych pościeli i na przykład na samą górę potrzebuję mieć prześcieradło 200 na 200, więc właśnie takie mam tutaj idealne pod materac. I pod tą pościel również mam prześcieradło. Mam na górę wrzucić ten materiał do prania i zobaczcie, on zupełnie inaczej wygląda tutaj w tym świetle, bo tam na dole było troszeczkę ciemno. I jak tylko wypiorę, wysuszę, to pokażę Wam, jak pięknie będzie wyglądać na łóżku.